Witam Was, kochane koziorożce. Cieszę się, że jesteście. Zapraszam Was tutaj na horoskop. Z tej strony wróżka Apolonia. Zobaczmy tutaj, moi drodzy, jaki to będzie czas. Będę omawiała oczywiście listopad. Spójrzmy na karty. <clears throat> Ze mną fajny pomocnik duszek. Fajnie się mieni. Dodaje wigoru, energii. W końcu mamy Halloween, więc jakby gdzieś tam taki mały dodatek urozmaica też przekaz po prostu. Zapraszam, zobaczmy w takim razie, jakie karty będą wyłożone dla Was ode mnie oczywiście. <clears throat> I tak na pracę macie Króla Denarowego i Świat. Na emocje Diabeł oraz Królowa Buław. No i tutaj zdrowie, As Buław i ósemka denarowa. Ja myślę, że układ naprawdę jest super. No, ten diabeł trochę tam obniża loty, troszeczkę, ale niekoniecznie aż tak, bo myślę, że tutaj znaleźć pozytywy w tej karcie również można i zaraz je omówię oczywiście dla Was. Natomiast zaczynamy od pracy i tutaj mamy Króla Denarowego. Ten król denarowy jest taką kartą dobrego sojusznika, dobrych układów, intratnych interesów. Chcemy założyć biznes, może się pojawić jakiś mężczyzna, osoba, która naprawdę wpłynie pozytywnie na te finanse, ktoś, kto konkretnie działa i tutaj jakby otrzymanie pracy czy wejście w jakieś korzystne układy przyniesie po prostu lepsze finanse. Tak? Tutaj ten rozwój jak najbardziej. Jest to karta trwałej współpracy, gdzie ktoś, kto nawet jeśli dba o swoje interesy, to nam pomoże, tak? Czyli wzniesie nas tutaj energetycznie w sferze zawodowo-finansowej. Dla osób, które mają pracę, również jakiś konkretny mężczyzna, osoba zamożna może być takim protektorem, osobą, która pochwali, popchnie nas dalej do współpracy, da nam jakiś pomysł. Tu jakby aspekt ten zawodowy pokazuje się bardzo konkretnie, stabilnie i rozwojowo. Natomiast po 15 listopada mamy tutaj kartę świata i karta świata rządzi właśnie po 15 listopada, wskazując na możliwość podjęcia pracy za granicą, na podróże w ogóle właśnie, na zmianę miejsca zamieszkania, na pracę, jeśli nie chcemy wyjeżdżać, na pracę w jakiejś dużej firmie zagranicznej. No tutaj pomyślność, tak? Dla mnie jest to karta zakończenia spraw i jakby odniesienia sukcesu na niwie zawodowej, czyli otrzymania pracy. Jeśli mamy pracę, również może nas czekać na przykład podróż tutaj, wyjazd służbowy, tak? Ale zrealizujemy również plany zamierzenia i docierać będą do nas dobre informacje. Natomiast przechodzę teraz właśnie do sfery uczuć i tutaj mamy tą kartę diabła, która rządzi do 15 listopada. I to jest właśnie ta jedyna karta, która po prostu gdzieś tutaj obniża te loty troszeczkę. Dlaczego? Bo z jednej strony oznacza ciekawych, bardzo atrakcyjnych partnerów czy partnerki, jeśli szukamy tutaj kogoś konkretnego. Natomiast z drugiej strony jest kartą oszustwa, manipulacji, uwiązania, spętania, tak, wchodzenia w układy, które mogą być niekoniecznie korzystne dla nas. Trochę może być wykorzystanie też tutaj wyczuwalne. Natomiast generalnie karta mówi o ożywieniu i takiej erotyce, która też jest fajna, tak, bo tutaj jakby gdzieś tam energia diabła, kusicielstwa, tak, kusiciela w ogóle, tak, czy kusicielki będzie odczuwalna. I fajnie, bo tutaj też można z tego wynieść coś dobrego, byleby nie wpaść na przykład nawet choćby w pułapkę oczekiwań, po prostu. Dla relacji stałych diabeł też może oznaczać jakieś wykorzystanie, kłamstwo, manipulacje, lęki, ale przy tej karcie też jest pewna nadzieja. Dlaczego? Bo mimo że możemy czuć się zakleszczeni w jakiejś sytuacji, to są rozwiązania, tylko my musimy na nie inaczej spojrzeć i chcieć wyjść z tej klatki, no nie wiem, oczekiwań, klatki czyjegoś negatywnego wpływu. Tutaj musimy jakby sami podjąć pewne decyzje, choć one wcale nie są tak trudne, jakby się wydawały początkowo. Natomiast karta kolejna, po 15 listopada to Królowa Buław. Karta energii kobiecej, tak? Może być to osoba, w której się zakochacie, która lub która Wam pomoże, tak? Zachęca też kobiety w ogóle do działania, do przebojowości, do takiego brania życia za rogi, za przeproszeniem, <clears throat> do takiego tutaj przyciągania, tak? Dbania bardziej o siebie, o wizerunek, pokazywania się. Na pewno będziecie spotykać charyzmatyczne, silne osoby, dominujące. Dla stałych relacji Królowa Buław może oznaczać oczywiście również siłę Was, kobiet, ale też i wtrącanie się kobiet do Waszych relacji, tak? Tutaj walka o dominację. Natomiast jeżeli chcecie coś zmienić w relacji, to musicie zadziałać, bo to samo się nie zrobi. To nie jest karta spadających z nieba oczekiwań, które same się realizują i same spełniają, tak? To my musimy wziąć, zakasać rękawy i działać. Natomiast jeśli chodzi o zdrowie, mamy asa buław i as buław do 15 listopada oznacza nową energię, nowe pomysły, nowe projekty. Może nową terapię, tak? As buław to nowa, dynamiczna droga, która po prostu zmienia dotychczasowy bieg spraw. I obojętnie co to będzie, po prostu będziecie inaczej funkcjonować. As buław to nowe pomysły, nowe impulsy, nowe informacje, ciąża na przykład, tutaj zaskakująca informacja na przykład o ciąży, tak? Ale też w ogóle informacje, które zmieniają nas, żebyśmy po prostu inaczej postępowali. Zwróćmy uwagę na kręgosłup, mięśnie, kości, stawy oczywiście i stany zapalne różnego rodzaju, bowiem no niestety w tej karcie to jest tutaj pewną tendencją, natomiast nie jest to karta negatywna mimo wszystko. No i kolejna karta na zdrowie to ósemeczka denarów po 15 listopada wskazuje na pracę. Nawet w sferze związanej ze zdrowiem praca jest istotna, czyli praca nad sobą, nad tutaj praktycznym podejściem do swojego zdrowia, wypracowywaniem nawyków, odruchów, ćwiczeń, tak? No jest to schematyczna karta. Oznacza raczej dobre wiadomości, ale wskazywać mogą te wiadomości na kolejne etapy, które musimy po prostu przejść w ramach leczenia. Natomiast jest to dobra karta, tyle że mozolna, systematyczna i nawołuje do cierpliwego oczekiwania na wyniki. No i tutaj też warto by było zwrócić uwagę na układ gastryczny, przemianę materii jelita, jakość oczywiście przyjmowanego pokarmu, tak, ale też dłonie, bo dłonie mogą być newralgiczne. Natomiast układ myślę, że bardzo fajny, nawet z tą małą tendencją, gdzie diabeł jest ostrzeżeniem. Myślę, że powinien się Wam spodobać. Dajcie znać oczywiście tutaj w komentarzach, jak wyszło, jak wypadło. Bardzo się cieszę, że jesteście. Ja Was też oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału na YouTubie Ezo-porada, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Jeśli obejrzycie filmik, tak, to łapka w górę. Zaglądajcie też na naszego Facebooka. Tam też możecie się udzielać i zapraszam tutaj do dyskusji jak najbardziej. A na razie z mojej strony to tu będzie wszystko. Do zobaczenia, hej!